Państwa gościem Ekspresu Biedrzyckiej, dr Małgorzata Bonikowska, prezes Centrum Stosunków Międzynarodowych. Kłaniam się pani doktor, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, słyszała pani przed chwilą słowa premiera Mateusza Morawieckiego. Słowa, które padły kilka dni po tym, jak Niemcy zaoferowali nam pomoc w postaci przekazania baterii Patriot, aby lepiej chroniły polskie niebo po tym, co wydarzyło się w Przewodowie. Jaki jest sens, pani zdaniem, atakowania Niemców w dalszym ciągu w tak mocny sposób i przypominania rzeczywiście ich błędnej polityki na początku konfliktu ukraińsko-rosyjskiego, no niemniej w tej chwili konfliktu, który Niemcy próbują naprawiać. Powoli, ale jednak bardzo skutecznie. Co ma to dać? Co ma to przynieść? Jaki pani w tym widzi interes polskiego państwa?
Wydaje mi się, że to jest przede wszystkim skutek trwającej w Polsce kampanii wyborczej i to kampanii wyborczej, która nas szybko nie opuści, bo mamy najpierw wybory parlamentarne, ale potem w perspektywie pół roku samorządowe i potem jeszcze dalej prezydenckie. A Polska, jak wiadomo, jest niezwykle spolaryzowana i ten wątek antyniemiecki do tej pory elektoratowi Prawa i Sprawiedliwości, no to był taki gorący wątek i Prawu i Sprawiedliwości przynosił sukcesy. Ja tylko przypomnę, że w wyborach prezydenckich, kiedy wygrał ostatecznie Lech Kaczyński, został prezydentem Polski, to w pierwszej turze dwóch przeszło. Pierwszym był Donald Tusk, a drugim był Kaczyński. Różnica była kilku punktów. I wtedy wrzucenie w obieg sprawy tak zwanego dziadka z Wehrmachtu spowodowało, że Donald Tusk ostatecznie te wybory przegrał. Myślę, że to jest jedna z lekcji, które jakby specjalistom Prawa i Sprawiedliwości pokazują, że ten element niemiecki w Polsce, w elektoracie i ich partii jest ciągle żywy i łatwo się daje uruchamiać. Poza tym jest ta zbitka Tusk, Niemcy, no w dalszej kolejności w ogóle zagranica. No a to elektoratowi Prawa i Sprawiedliwości też się nie podoba, jeżeli jakakolwiek zagranica, zwłaszcza Niemcy, mają się wtrącać w polskie sprawy, czyli to jest taki wątek, który rezonuje. No i myślę, że z tego wynika kalkulacja tej takiej antyniemieckiej, bardzo wyraźnej linii w kampanii. To oczywiście jest niezwykle niefortunne, zważywszy naszą sytuację zewnętrzną i też i sytuację wewnętrzną w Unii Europejskiej, bo nas oczywiście wewnętrznie dzieli w Unii, czyli stwarza podziały, no zwłaszcza pomiędzy Polską a Niemcami, ale także szerzej. No rząd w Warszawie się dystansuje do Unii Europejskiej ze względu na ten narastający jak do tej pory to napięcie i ten nierozwiązany konflikt wokół środków unijnych, o tym możemy też porozmawiać. No natomiast w kontekście wschodniej flanki, czy tego obecnego wschodniego frontu Unii Europejskiej i NATO, tu z kolei Polska właśnie liczy na solidarność państw natowskich i unijnych, żeby w tej sytuacji nas wesprzeć, a my w polityce zagranicznej i bezpieczeństwa wewnątrz Unii Europejskiej mamy jednomyślność, więc tu z kolei to jest niefortunne, no bo w pewnym sensie W zasadzie utrudnia Polsce przekonywanie sojuszników do naszego punktu widzenia. Oczywiście nie dotyczy to oceny spraw na Ukrainie, to wszyscy są w Europie zgodni, no ale jest wiele elementów tej układanki, w której Polska chciałaby być razem z partnerami, z sojusznikami i ma dużo rzeczy do ugrania, więc tu lepiej jest grać w drużynie niż się z nią konfliktować.
Wiele wątków, pani doktor, poruszyła pani w tej wypowiedzi, więc teraz spróbujmy pokrótce kilka z nich rozwinąć. Zacznijmy od kwestii kampanii wyborczej i takiej antyniemieckości, którą Prawo i Sprawiedliwość zawsze w tej kampanii próbuje grać. Rozumiem, że w przyszłym roku, według pani przewidywań, czeka nas taki dziadek z Wehrmachtu bis.
No, nie wiem, co nas czeka, ale na pewno kampania obozu rządzącego w Polsce będzie antyniemiecka. To widać już. Ja nie jestem politykiem, trudno mi tutaj rozmawiać na temat strategii marketingowych obu, czy może no kilku dzisiaj grup politycznych, ale widać przynajmniej tyle, że ten element antyniemiecki jest w tej narracji wyraźny. Gdyby nie było kampanii wyborczej, być może byłoby inaczej. Nie wiem. Być może byłaby chęć większej współpracy, natomiast ze względu też na osobę Donalda Tuska, bo gdyby był też inny przeciwnik polityczny obozu rządzącego, to też być może kalkulacje by były inne. No ale akurat ten przeciwnik, czyli lider de facto opozycji, postać najsilniejsza na polskiej scenie politycznej po stronie opozycji, łączy się z wątkiem niemieckim, bo to już było kilka razy wykorzystywane i została zbudowana taka zbitka, że właśnie Platforma Obywatelska była niejako taką partią nie tylko bardzo partnersko nastawioną do sojuszników i partnerów w Unii Europejskiej.
Pani doktor, przepraszam, że wejdę w słowo, ale wczoraj premier nawet o tym mówił i właściwie wydźwięk jest taki, że Tusk to jest podnóżek Angeli Merkel. W taki sposób politycy Prawa i Sprawiedliwości się wypowiadają w dalszym ciągu. I teraz pytanie, jak poważny jest to problem z punktu widzenia interesów całego państwa? Nie Prawa i Sprawiedliwości, tylko całego państwa, bo oczywiście kampania wyborcza rządzi się swoimi prawami. Kampania wyborcza zawsze była, jest i będzie brutalna i nie u nas jest ona najbrutalniejsza. Wystarczy spojrzeć na to, co dzieje się w Stanach, że tam wszystkie chwyty właściwie są dozwolone. Ale to będzie kampania wyborcza, albo już jest właściwie kampania wyborcza bardzo szczególna, tocząca się w niezwykle szczególnych, trudnych, ryzykownych i niepewnych warunkach. W warunkach granicy, w warunkach wojny za naszą granicą. I teraz pytanie, jak pani widzi politykę polskiego obozu rządzącego w kontekście interesów naszego państwa?
No właśnie, bardzo pani słusznie to podkreśla, że są sprawy ważne i ważniejsze. Najważniejszą sprawą dla nas wszystkich, dla Polaków, i to bez względu na to, kto ma jakie poglądy polityczne, tutaj akurat jesteśmy zgodni, jest zapewnienie Polsce bezpieczeństwa, zapewnienie Polakom bezpieczeństwa, czyli na przykład niedopuszczenie, żeby powtórzył się incydent, ten wypadek, ta tragedia z okolic Hrubieszowa.
I tutaj w zasadzie wszystkie partie są zgodne i powinniśmy mieć jakiś rodzaj sojuszu, kompromisu ponadpartyjnego. Podobnie jak mieliśmy w sytuacji, kiedy Polska chciała wejść do NATO w latach 90. i wejść do Unii Europejskiej. No wtedy okoliczności były lepsze, dlatego że nie mieliśmy zagrożenia. Były w zasadzie, byliśmy w takiej sytuacji komfortowej, gdzie wydawało się, że jesteśmy w Europie bardzo bezpieczni, ale pamiętajmy, różnie mogło to się potoczyć i wejście do NATO i Unii wymagało ogromnego wysiłku politycznych elit, również w części przekonania niektórych grup społecznych. I wtedy była zgoda, rządy się zmieniały, premierzy się zmieniali, ministrowie się zmieniali, a niezmienne były nasze kierunki wejścia do tych dwóch organizacji. Jak dzisiaj z perspektywy patrząc, niezwykle ważne to było, to było pogodzenie się, tak, tego obozu politycznego, bo gdybyśmy dzisiaj nie byli w NATO, ja przypomnę, weszliśmy w roku 99, czyli wcześniej niż do Unii Europejskiej. Gdyby nie mądrość wtedy elit z różnych obozów politycznych, to dzisiaj różnie by to wyglądało, jeśli chodzi o polskie bezpieczeństwo. I dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której to jest nadrzędny interes. Teraz nie może być to w żaden sposób przedmiotem politycznej walki, w tym sensie, że nie można tworzyć takich marketingowych zabiegów, takich narracji, takiego rodzaju elementów tej kampanii, które by w jakikolwiek sposób osłabiały zabezpieczenie Polsce bezpieczeństwa i obywatelom Polski bezpieczeństwa. Jeżeli to się robi, no to to jest niezgodne z naszą racją stanu. Ja teraz nikogo nie łapię za słowa, ale wydaje się, że tak generalnie en bloc mamy trzy problemy w Polsce dzisiaj. Po pierwsze, jakaś taka bardzo utrudniona chęć obozu rządzącego współpracy z opozycją w tematach bezpieczeństwa. Czasem się udaje zrobić wspólne posiedzenie, ale nie ma zaufania. No, trudno też oczywiście się dziwić. Politycy z obozów przeciwstawnych sobie generalnie sobie nie ufają, no, ale to jest sytuacja nadzwyczajnego zagrożenia, więc tu powinna być współpraca rządu i opozycji, współpraca wszystkich politycznych elit w sprawie nadrzędnej, nie dotyczącej, czy dotyczącej nas wszystkich, a więc nie dotyczącej polityki bieżącej. Drugi problem jest to oczywiście sama kampania i budowanie przekazu do Polaków. I tutaj trzeba jednak pójść po rozum do głowy i mieć jednak pewnego rodzaju ramy tej kampanii, czy jakieś takie bariery, poza które żaden z tych obozów nie będzie chciał wyjść, a zwłaszcza obóz rządzący, który właśnie bazuje w tej kampanii między innymi na elementach antyniemieckich, a w sumie do niedawna też antyunijnych. Teraz zobaczymy, jest pewnego rodzaju odwilż w tych, czy próba takiego nowego otwarcia, jeśli chodzi o środki unijne, no ale mamy napięcie pomiędzy Warszawą a instytucjami unijnymi w Unii Europejskiej, do której sami należymy, do której Polska należy, jest państwem członkowskim i uczestniczy we wszystkich decyzjach instytucji unijnych. No i po trzecie, to jest taka narracja związana z generalnie pozycjonowaniem się Polski gdzie absolutnie wszyscy jesteśmy zgodni, że Polska jako kraj jest podmiotem, a nie przedmiotem. Chcemy być twórcą politycznej agendy, mamy swoje interesy i powinniśmy o nie walczyć, również wewnątrz Unii Europejskiej. Nie możemy się podporządkowywać interesom innych państw, ale nie możemy też się pozycjonować jako gracz, który jest niejako niezależny od struktur, w których jesteśmy. Jesteśmy członkiem NATO, to jest pierwsza rzecz, jesteśmy lojalnym sojusznikiem i tutaj wydaje się jest pełne zrozumienia i nie ma problemów, ale jesteśmy także członkiem Unii Europejskiej. Jesteśmy jednym z 27 i normalnie pracuje Unia Europejska, chociaż w stanie nadzwyczajnego zagrożenia. I tu zamiast jakby przyczyniać się do tego, żeby tę Unię osłabiać, czy budować bariery pomiędzy partnerami, powinniśmy skorzystać z narzędzi, które mamy jako państwo członkowskie w Unii Europejskiej, chociażby to, że mamy głosy w Parlamencie Europejskim, głosy przede wszystkim w Radzie Ministrów i pełnoprawny udział w tworzeniu europejskiej agendy, a więc budowanie koalicji na rzecz polskiego punktu widzenia, chociażby na dalsze losy Ukrainy, tak? Chociażby na skalę pomocy Ukrainie przez oferowane.
Pani doktor, a pani zdaniem Polska osłabia dzisiaj Unię Europejską swoją polityką?
Każdy dzisiaj <clears throat> spór wewnątrz Unii Europejskiej, każdy rodzaj napięcia między zarówno państwem członkowskim jakimkolwiek, a instytucjami unijnymi i pomiędzy państwami członkowskimi między sobą jest osłabianiem Unii Europejskiej, bo Unia Europejska nie jest państwem, a jest konfrontowana z państwami. My jesteśmy dzisiaj skonfrontowani bezpośrednio z Rosją i to państwo autorytarne, agresywne, które prowadzi po prostu inwazję, i inne kraje to też są państwa, Chiny, ale także Stany Zjednoczone czy Wielka Brytania. Tymczasem my jesteśmy organizacją państw z elementami bardzo mocnej, skonsolidowanej wspólnej części, chociażby jednolity rynek. Tutaj działamy tak, jakbyśmy byli jednym państwem. Mamy wspólną politykę handlową, wspólną politykę celną, ale już na przykład nie mamy wspólnej polityki migracyjnej. I to od razu widać, bo w 2015 roku to Polska, między innymi także Węgry, nie chcieliśmy się angażować w te problemy, które miały kraje południa, Włochy, Malta, Grecja. Dzisiaj chcemy, aby się inne kraje, między innymi europejskiego południa, zachodu i północy zaangażowały w problem, który my mamy, a więc zarządzania migracją z Ukrainy. Do tej pory żeśmy nadzwyczajnym wysiłkiem, to zresztą budzi absolutnie respekt, podziw w całej Europie i na świecie, że Polacy jako społeczeństwo niejako trochę w pospolitym ruszeniu, no a potem rząd się do tego dołączył, ale także samorządy, firmy, bardzo myśmy byli aktywni w tej pierwszej, w absorpcji tej pierwszej fali.
Ale to już nie wróci w takiej formie, prawda? Znaczy nie ma się co łudzić, że no.
No właśnie, to w takiej formie nie może być kontynuowana, a poza tym przed nami bardzo możliwe, że kolejna grupa migrantów, którzy się zdecydują po prostu opuścić Ukrainę ze względów prozaicznych. Nie ma ogrzewania, nie ma prądu. Ciężko jest w takich warunkach w przypadku trudnej zimy na wschodzie przecież wielokrotnie surowszej. A popatrzcie Państwo, W Polsce już jest zimno, mamy już śnieg, no a tam potrafi być minus 20, więc w takiej sytuacji część ludzi może dojść do wniosku, że jednak lepiej się przemieścić. No i gdzie? Do Rumunii, do Polski. Do tej pory Polska przyjęła największą liczbę Ukraińców, to jest prawie 7 milionów ludzi w 9 miesięcy. To jest naprawdę spektakularne, z czym my się konfrontujemy, więc my musimy się na to przygotować i chcielibyśmy, żeby ta solidarność była okazana też przez partnerów z Unii Europejskiej, ale jesteśmy jednym z krajów, który do tej pory blokował umożliwienie właśnie instytucjom unijnym, Komisji Europejskiej, stworzenie takiego paktu migracyjnego, takiej wspólnej polityki.
Czyli trochę wpadamy we własne sidła po raz kolejny, pani doktor. Trochę tak to wygląda.
Trochę tak. I właśnie kolejna rzecz, że ta organizacja, ta Unia Europejska to nie jest organizacja doskonała, ma wiele, wiele wad. Natomiast póki co przez 70 lat ona ewoluowała w kierunku bycia taką platformą nie tylko niwelowania sporów między partnerami, ale przede wszystkim budowania głębszej współpracy, a w niektórych sferach bardzo głębokiej współpracy, w tych obszarach, w których jedno państwo sobie po prostu nie daje rady albo daje sobie radę gorzej. I widzieliśmy to w czasie pandemii, kiedy się okazało, że Unia Europejska kompetencji w zasadzie nie ma w obszarze zdrowia, ale okazuje się, że doszliśmy sami do wniosku, państwa członkowskie dały taką możliwość Komisji Europejskiej, żeby działała razem, bo to się okazało efektywniejsze. I dokładnie dzisiaj też jest tak z migracją i na pewno jest z wątkami dotyczącymi bezpieczeństwa. Dobrze, że jest NATO oczywiście, które w pewnym sensie wypełnia tę lukę, bo Unia Europejska nigdy się bezpieczeństwem nie zajmowała, nie do tego była stworzona. Natomiast no dzisiaj widać, że bezpieczeństwo to jest bardzo szeroki obszar. To nie jest tylko działania militarne, konwencjonalne, ale to jest kwestia właśnie zagrożeń związanych chociażby z migracjami, bo mówimy tutaj o tym, że można wykorzystywać ludzi też do jakby celowego takiego stworzenia presji na państwa graniczne, tego czego się spodziewamy między innymi dzisiaj znowu w Polsce czy na Litwie. Mamy możliwość zagrożeń terrorystycznych. No Polska na szczęście jeszcze tego nie przeżyła, ale nie ma przecież pewności, że to zagrożenie nie wróci. W Europie Zachodniej doskonale to zagrożenie znają. No i mamy zagrożenia innego typu, chociażby pandemia, przecież ona też może być kiedyś, tego typu zagrożenia właśnie w sektorze zdrowia mogą być prowokowane, jak również cyberbezpieczeństwo, wojna informacyjna, cała masa innych zagrożeń, które przed nami. I naprawdę, wracając do Pani pytania, dobrze by było, abyśmy działali tutaj w ramach Unii Europejskiej razem, pomimo że mamy inne położenie geograficzne, inne trochę interesy no, jako państwa członkowskie, bo to są wszystko niezależne państwa, suwerenne państwa, ale jednocześnie są za małe, żeby się skonfrontować z tym wszystkim same. Nawet największe państwo Unii Europejskiej, czyli Niemcy, nie są w stanie samodzielnie w pojedynkę się przed tym wszystkim ochronić. I razem jak działamy, działamy skutecznie pod warunkiem, że mamy możliwość działania razem, a każdy podział między nami, każdy konflikt, każde napięcie, możemy być też pewni, będzie podsycane przez Rosję. I być może nie tylko. Mamy co najmniej kilka państw, które weszły już głęboko w dezinformację i w jakby, no, tworzenie zagrożeń cybernetycznych.
Proszę Państwa, nie ma dnia, żeby Polska nie była poddawana atakom cybernetycznym. My tego nie wiemy, bo to nie jest nigdzie publikowane, ale doskonale wiedzą to ci, którzy się zajmują zapewnianiem bezpieczeństwa obiektom strategicznym, jak chociażby lotnisko. Warszawskie lotnisko Chopina codziennie jest poddawane atakom cybernetycznym i trzeba sobie zdać sprawę, że to jest nasza nowa rzeczywistość. My jesteśmy w stanie wojny. Tyle tylko, że ta wojna, oby tak zawsze było, nie jest konwencjonalna na naszym terytorium, ale jak widać po incydencie z Hrubieszowa, granica, no pociski nie znają granicy i mogą się takie incydenty powtarzać, więc my musimy zabezpieczyć naszych obywateli, nasze terytorium i oczywiście tym samym zainteresowane są wszystkie państwa Unii Europejskiej i NATO.
I w tym kontekście wraca kwestia bezpieczeństwa polskiego nieba, jak to się ładnie określa. Na początku naszej rozmowy powiedziała pani, że stawianie polityki nad bezpieczeństwem państwa jest niezgodne z interesem tegoż państwa. W związku z tym ja w tym kontekście pytam panią o to całe zamieszanie związane z bateriami Patriot od Niemców. Chronologię zdarzeń znamy. Najpierw incydent w Przewodowie, kilka dni później Niemcy oferują nam pomoc. Bez entuzjazmu to będę uparcie podkreślać, minister obrony narodowej się zgadza. Później jego szef, czyli Jarosław Kaczyński, udziela wywiadu, w którym twierdzi, że jednak Niemcy powinni przekazać te baterie nie Polsce, tylko Ukrainie. No i minister obrony narodowej oczywiście kalkę pojęciową stosuje i natychmiast odkręca przyjęcie tej pomocy od Niemców. Czy to pani zdaniem, pani doktor, jest zgodne z interesem państwa?
No, ja mogę tylko powtórzyć, że w takiej sytuacji decyzje powinny być podejmowane na podstawie interesu państwa, bezpieczeństwa państwa, a nie na podstawie kalkulacji politycznych związanych z kampanią wyborczą. Ja mogę zrozumieć, dlaczego jest takie zamieszanie, natomiast nie mogę tego zaakceptować. I dotyczy to każdego innego obozu politycznego, dotyczy to także opozycji. Politycy w tym momencie powinni się niestety, ale samo ograniczyć i pójść po rozum do głowy. Są sprawy, wobec których my nie powinniśmy się pozycjonować ze względu na interes polityczny jakiegokolwiek ugrupowania, tylko powinniśmy myśleć o interesie państwa. W interesie polskiego państwa jest współpraca nie tylko z Niemcami, ze wszystkimi państwami unijnymi w zakresie udzielania pomocy Ukrainie. W interesie polskiego państwa jest, aby Ukraina powstrzymywała Rosję i daj Boże wygrała ten konflikt w tym sensie, żeby Rosjan wypchnąć ze swojego terytorium. Pamiętajmy, Rosja nie znika, Rosja to jest nadal państwo nuklearne i Rosja będzie nadal potężnym, no największym terytorialnie państwem świata na naszej europejskiej i także polskiej wschodniej granicy, więc to jest też bardzo duże wyzwanie związane z mądrą polityką wschodnią i Polski, i całej Unii Europejskiej. I w tym przypadku my potrzebujemy współpracy z państwami zachodnimi, w pierwszej kolejności również z Niemcami, które są naszym też największym partnerem gospodarczym. Natomiast oczywiście my musimy też wywierać presję również na Niemcy i to nie chodzi o to, żeby się z Niemcami zawsze zgadzać, natomiast żeby wewnątrz tej organizacji wywierać presję skuteczną, dającą zmianę zachowań, a nie na zewnątrz publicznie się jakby zmagać, czy konfliktować, czy budować napięcie. Powinno być odwrotnie. Na zewnątrz powinniśmy budować przekaz współpracy i takiego bardzo jasnego, wspólnego stanowiska, a wewnątrz, tam gdzie nie ma mediów, bardzo twardo bić się o polskie interesy i przede wszystkim reprezentować polską pozycję negocjacyjną. W tym przypadku Niemiec my jesteśmy zainteresowani, aby Niemcy udzielały większej pomocy Ukrainie i presja na Niemcy jest niezwykle istotna wewnątrz Unii Europejskiej. Ona zresztą daje rezultaty, aczkolwiek nikt nie ma wątpliwości, że Niemcy popełniły ogromne błędy w ostatnich latach i same Niemcy muszą teraz to jakoś przepracować. My też jesteśmy w bardzo ciekawej sytuacji wewnątrz Unii Europejskiej. Ja Państwu to chciałabym podkreślić, dlatego że <clears throat> w pewnym sensie to rozszerzenie z roku 2004 czy 2007, ostatnia Chorwacja 2013, to było rozszerzenie techniczne, to znaczy nowe kraje weszły do tej organizacji i z punktu widzenia funkcjonowania, procedur i tak dalej, to się zmaterializowało. Natomiast mentalnie Unia Europejska trochę dalej działa tak, jakby to była ta dawna dwunastka, czy nawet dziewiątka. I teraz mamy ogromną szansę, żeby poszerzyć te mapy mentalne zachodniej Europy, w tym przypadku również Niemiec, Francji, Włoch, tych krajów założycielskich wspólnot europejskich, że my razem musimy decydować o kształcie tego projektu i przede wszystkim o tym, co Unia Europejska robi na arenie międzynarodowej. My musimy być słuchani i brani poważnie pod uwagę. Ale to może być tylko możliwe wtedy, kiedy zachowamy zasady współpracy, no, tak jak jest w rodzinie, czyli że zachowujemy spójność tej organizacji, a nie ją osłabiamy, bo jeżeli będzie osłabianie, to wtedy ci, którzy tworzyli jej zręby, ci, którzy założyli te wspólnoty i je potem przez wiele lat, ponad 70 lat budowali, no, będą się zastanawiać, czy dobrze jest, a że my jesteśmy członkiem tej organizacji. Więc zamiast działać w ten drugi sposób, działajmy w pierwszy sposób. To nam pozwoli współtworzyć naprawdę na dalsze 70 lat ten projekt, który jednak Europie przyniósł pokój, no i przede wszystkim ogromny dobrobyt gospodarczy, wolność i to wszystko, z czego my jesteśmy dumni.
Pani doktor, to jeszcze dwie rzeczy na koniec, dość krótko, jeśli mogę prosić, i zwięźle. Wołodymyr Zełenski wczoraj podczas połączenia z członkami sesji Zgromadzenia Parlamentarnego OBWE pytał wprost, jak to jest, że państwo terrorysta pozostaje członkiem tejże organizacji. Czy pani zdaniem rzeczywiście członkowie OBWE powinni podjąć decyzję o usunięciu Rosji ze swoich struktur i czy w ogóle formalnie jest to możliwe?
Są za i przeciw tego. Pamiętajmy, że Rosja jest państwem, ważnym państwem na mapie świata. I teraz z tak ważnym państwem i mocarstwem nuklearnym musi być prowadzony jakiś dialog gdzieś. Nie można uznać, że Rosji nie ma.
Rosja jest krajem członkowskim Organizacji Narodów Zjednoczonych i jest nadal członkiem w Radzie Bezpieczeństwa, jednym z 5 stałych członków. To jest oczywiście pytanie, co zrobić, żeby Rada Bezpieczeństwa ONZ znowu działała, bo ona w pewnym sensie się nie sprawdza, bo członkowie się wzajemnie blokują. Natomiast Rosja jest w Organizacji Narodów Zjednoczonych. Ostatnio Rosja została wykluczona z Rady Europy, czyli z organizacji, która od lat 40. zaraz po wojnie budowała taki rodzaj, zwłaszcza w zachodniej Europie, <clears throat> rozumienia tego, co jest cywilizacyjnie słuszne, co my chcemy w Europie reprezentować, jakiego rodzaju wartości, czego nie chcemy. Między innymi nie chcemy, żeby Europa dalej, znaczy po wojnie było takie myślenie, żeby Europa była znowu sprawcą jakiegokolwiek konfliktu globalnego. I teraz Rada Europy dzisiaj to jest 46 państw, czyli praktycznie wszystkie państwa kontynentu europejskiego, wliczając nawet w to Turcję i Kaukaz, a więc te miejsca, które geograficznie nie zawsze są lokowane w Europie. Natomiast nie jest członkiem Rady Europy Białoruś jako jedyne państwo kontynentu, bo właśnie nie spełnia tych standardów, nie jest ani demokracją, nadal stosuje tortury. No i ostatnio Rosja została właśnie wykluczona z Rady Europy, chociaż tam była. Wykluczona właśnie dlatego, że uznano, że Rosja nie powinna być członkiem organizacji, która akurat buduje pewne standardy cywilizowanego świata. Natomiast OBWE jest organizacją bezpieczeństwa i współpracy. 60 członków. I teraz jest pytanie, oczywiście można powiedzieć, no OBWE się do niczego nie przydaje, bo nie daje nam bezpieczeństwa i też nie buduje żadnej współpracy. Ale z drugiej strony mamy jakąś możliwość budowania zrębów rozmów z Rosją o przyszłości. Teraz o zakończeniu konfliktu w Ukrainie, no a potem w ogóle o ułożeniu się na tej planecie, no bo podkreślam, Rosja nie znika. Więc to jest trudna decyzja, bo z jednej strony chcielibyśmy, żeby tej Rosji nie było jako sygnał, na takiej zasadzie jak Parlament Europejski podjął rezolucję, że Rosja jest państwem terrorystycznym, prawda? Czyli chcemy izolować Rosję, dlatego że chcemy doprowadzić do sytuacji, w której Rosja pójdzie po rozum do głowy i jak nie z tym przywódcą, to prawdopodobnie z innym, zmieni kierunek. To jest praca na lata, to jest też praca adresowana do społeczeństwa rosyjskiego.
Pani doktor, to gdzie pani widzi tę przestrzeń? Która organizacja, organ, gdzie jest miejsce do prowadzenia dialogu z Rosją, który, tak jak pani podkreśliła, mimo że nie jest przez nas lubianą perspektywą, no to jednak jest konieczny?
No, jest tak naprawdę kilka takich miejsc, no bo Organizacja Narodów Zjednoczonych jest podstawowym miejscem, też bardzo krytykowanym za różne niemożności, ale w sumie jako miejsce dialogu międzynarodowego to jest jedyną taką organizacją globalną, bo należą do niej praktycznie wszystkie państwa świata. Drugą nieformalną strukturą jest G20, bo z G8 kiedyś będącego, dzisiaj mamy G7, czyli Rosja została wykluczona z tego klubu, nieformalnego klubu najsilniejszych światowych gospodarek, tym bardziej, że też nie jest najsilniejszą światową gospodarką. Rosja nie jest już w pierwszej dziesiątce gospodarek świata, jest w pierwszej dwudziestce i należy do G20. Ostatnio był szczyt nieformalnej struktury G20, czyli 19 państw i Unia Europejska na Bali. No i tam Rosja była reprezentowana, aczkolwiek Putin nie odważył się pojechać. Pojechał tam minister Ławrow, no i się nasłuchał różnych rzeczy dotyczących tego, jak się widzi dzisiaj Rosję. To też jest ważne, że Rosja widzi i słyszy, jak o niej się mówi i jak jest traktowana w przestrzeni międzynarodowej. Natomiast co do możliwości decydowania czy jakiegoś współtworzenia jakichś zrębów takiego porozumienia, no, wydaje się, że bez takich organizacji, gdyby Rosję odciąć, no to byłoby rozwiązanie gorsze, no dlatego, że wtedy nie mielibyśmy żadnej możliwości wypracowania niczego, no bo jak się nie rozmawia, to się nie wypracowuje. I myślę, że to jest między G20 może być to dość skuteczne, dlatego że tam w tej strukturze nieformalnej są również kraje, no, tak zwani przyjaciele Rosji, a więc kraje, które się od Rosji nie odcięły po inwazji, które prowadzą z nią dialog polityczny, a nawet sympatyzują i wykorzystują w pewnym sensie też ten moment, że Rosja daje im dobre oferty handlowe, na przykład na gaz i ropę. W G20 są Indie, w G20 oczywiście są Chiny, w G20 są kraje Bliskiego Wschodu, Arabia Saudyjska na przykład, ale także Afryka Południowa. To są wszystko kraje, które mogą wywrzeć pewien nacisk na Rosję ze względu na to, że Rosja nie jest z nimi skonfliktowana. Oni też nie zaryzykują najprawdopodobniej, chociaż Zachód chciałby ich widzieć w jasny sposób po swojej stronie, jeśli chodzi o konflikt na Ukrainie, żeby oni powiedzieli jasno, że potępiają Rosję, popierają Ukrainę i opowiadają się po jednej stronie. Oni potępiają inwazję jako instrument prowadzenia polityki zagranicznej, ale z Rosją prowadzą dialog. No, ale to może być też w pewnym momencie pomocne. Dobrym przykładem z naszego regionu jest Turcja, która niby jest sojusznikiem NATO i tutaj się zachowuje bardzo lojalnie, ale jednocześnie przez Rosję nie jest postrzegana jako państwo, z którym rozmawiać nie można i pozycjonuje się jako mediator. Myślę, że raczej jesteśmy skazani ze względu na to właśnie, że Rosji nie wymazujemy gumką z mapy, musimy zachować struktury, w której ten dialog będzie kontynuowany.
Bardzo dziękuję pani doktor za to spotkanie. Doktor Małgorzata Bonikowska, prezes Centrum Stosunków Międzynarodowych. To była przyjemność, jak zwykle spokojnego, dobrego dnia dla pani i do zobaczenia.
Dziękuję. Wzajemnie.